Donald Trump udał się w podróż po Azji, gdzie planuje podpisać całą serię umów gospodarczych. Ale najważniejszym wydarzeniem dnia dla Donalda Trumpa jest to, że Trump dołączył do podpisania porozumienia pokojowego między Kambodżą a Tajlandią podczas szczytu krajów Azji Południowo-Wschodniej w Malezji, dokąd Trump przybył dzisiaj. Ale za wiadomością o porozumieniu pokojowym kryje się o wiele, wiele więcej. Trump już podpisał kilka umów gospodarczych z trzema krajami, które przewidują dostęp Stany Zjednoczone Ameryki do metali ziem rzadkich z pominięciem Chin. Trumpa chwalili już azjatyccy przywódcy, lecz przed nim kluczowe spotkanie z chińskim liderem Xi Jinpingem. I tutaj również pojawił się przełom, ponieważ strona chińska oświadczyła, że Stany Zjednoczone Ameryki i Chiny osiągnęły konsensus w sprawie zawarcia umowy handlowej. A minister Donalda Trumpa Scott Bessent oświadczył, że w najbliższych dniach zaplanowano spotkanie Donalda Trumpa i Xi Jinpinga w celu podpisania umowy. Ale przed tym Trump spróbuje przeciągnąć na swoją stronę jak najwięcej krajów Azji Południowo-Wschodniej. I właśnie w tym wydaniu przeanalizujemy zupełnie nieoczywiste szczegóły wiadomości o tym, że Kambodża i Tajlandia podpisały porozumienie pokojowe. Nazywam się Aleksiej Pieczy, dziś jest 26 października, spójrzmy na kalendarz i wspólnie omówmy ten temat, bo jest bardzo bogaty w treść. Ale zanim zaczniemy ten odcinek, proszę Was o subskrypcję tego kanału, zostawcie lajka, napiszcie dowolny komentarz pod tym odcinkiem. Subskrybujcie także mój kanał Telegram Pieczy News. Link znajdziecie w opisie filmu. Tam publikujemy najnowsze wiadomości na bieżąco. A jeśli chcecie wesprzeć działanie tego kanału na YouTube, możecie to zrobić, przekazując dowolną darowiznę poprzez linki i dane podane w opisie tego filmu. Tam jest napisane „Wesprzyj kanał Aleksiej Pieczy”. Wybierzcie dogodną dla siebie formę wsparcia: darowiznę, sponsorowanie lub płatną subskrypcję. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. A więc dziś najgłośniejszą wiadomością z wizyty Donalda Trumpa w Malezji jest to, że premierzy Kambodży i Tajlandii przy mediacji Trumpa oraz premiera Malezji podpisali porozumienie pokojowe, kończąc wojnę. Krótko mówiąc, przypomnę, że w lipcu napięcie na granicy między Kambodżą a Tajlandią przerodziło się w pięciodniowy konflikt, w wyniku którego zginęły dziesiątki cywilów, a setki tysięcy ludzi zostały przesiedlone. Donald Trump przypisał sobie zasługę w uregulowaniu tego konfliktu. Pierwotne porozumienie o zawieszeniu broni, osiągnięte przy mediacji Malezji, zostało podpisane 28 lipca 1900 po tym, jak prezydent Stanów Zjednoczonych przeprowadził rozmowy telefoniczne z liderami obu stron i ostrzegł ich, że nie zawrze umowy handlowej.
Kambodża i Tajlandia mają ponad 800 kilometrów wspólnej spornej granicy, z czego większość została wyznaczona na mapie przez byłego kolonialnego władcę Kambodży, czyli Francję, ponad 100 lat temu. Ale obie strony wciąż spierają się o tę granicę. Pozwólcie, że wprowadzę trochę jasności. Dokument podpisany przez sąsiednie kraje Kambodżę i Tajlandię, który Trump nazwał traktatem pokojowym lub porozumieniem pokojowym, w rzeczywistości nie jest ani traktatem, ani porozumieniem, ponieważ pełna nazwa dokumentu brzmi Wspólna deklaracja premiera Królestwa Kambodży i premiera Królestwa Tajlandii po ich spotkaniu w Kuala Lumpur, Malezja. To jest oficjalna nazwa tego dokumentu. Jeśli trochę zagłębimy się w specyfikę terminologii dyplomatycznej, dowiemy się, że zgodnie z międzynarodowymi standardami i danymi Organizacji Narodów Zjednoczonych, traktaty mają znacznie wyższy status i są regulowane przez prawo międzynarodowe, podczas gdy deklaracje są często używane, gdy strony nie zamierzają tworzyć wiążących zobowiązań, a jedynie chcą zadeklarować pewne aspiracje. Przepraszam za taką drobiazgowość, to moja cecha, lubię trochę zagłębiać się w takie szczegóły, ale to właśnie deklaracja między Kambodżą a Tajlandią zawiera zobowiązania do kontynuowania deeskalacji napięcia. Grupy obserwatorów z Azji Południowo-Wschodniej, którym zostanie powierzone sprawdzenie realizacji szeregu środków, wycofania ciężkiego i niszczącego uzbrojenia oraz sprzętu z granicy, a także rozminowania granicy. A Bangkok zobowiązał się do uwolnienia kambodżańskich jeńców wojennych. No i tutaj warto zaznaczyć, że historycznie Tajlandia jest sojusznikiem Stany Zjednoczone Ameryki na mocy traktatu, dlatego siły zbrojne Tajlandii utrzymują dość bliskie relacje z amerykańskimi, a Kambodża w ostatnich latach ściśle współpracuje z Chinami. Na przykład w tym roku przeprowadziła 7 rund ćwiczeń wojskowych razem z Chińczykami. W rezultacie formalnie jakby zwyciężyły Stany Zjednoczone Ameryki, jeśli chodzi o kwestię patronatu. Jeśli spojrzymy na sytuację z dystansem, zobaczymy, że samemu Trumpowi ta pokojowa umowa była potrzebna do innych celów. Według Trumpa, po zawarciu porozumienia pokojowego Kambodży z Tajlandią, Stany Zjednoczone podpiszą istotne umowy gospodarcze z tymi państwami. A teraz posłuchajcie cytatu Donalda Trumpa. Podpisujemy również dużą umowę handlową z Kambodżą oraz bardzo ważną umowę dotyczącą dostaw kluczowych surowców mineralnych z Tajlandią. Stany Zjednoczone będą miały aktywne powiązania handlowe i współpracę, liczne transakcje z obiema krajami, dopóki będą one żyły w pokoju. Tak, tak, przyjaciele. Donald Trump podpisał umowę z Tajlandią dotyczącą dostępu do kluczowych surowców mineralnych, od których Stany Zjednoczone są obecnie zależne od Chin. To znaczy w ten sposób Donald Trump pokazuje, że jest gotów utorować drogę do tego, aby Stany Zjednoczone w przyszłości były mniej zależne od dostaw metali ziem rzadkich z Chin.
Stany Zjednoczone i Tajlandia uzgodniły schemat umowy handlowej, która ma rozszerzyć dostęp do rynków, wzmocnić łańcuchy dostaw i pogłębić współpracę gospodarczą, poinformował Biały Dom w niedzielę. W ramach porozumienia Tajlandia zniosła cła na 99% towarów ze Stanów Zjednoczonych, podczas gdy Stany Zjednoczone znoszą 19% taryf i zapewnią bezcłowy dostęp dla wybranych rodzajów tajskich produktów. Tajlandia zgodziła się co roku kupować amerykańskie produkty rolne za 2,6 miliarda dolarów, energię za 5,4 miliarda dolarów oraz 80 samolotów za prawie 19 miliardów dolarów. Jeśli chodzi o metale ziem rzadkich, oczekuje się zawarcia zupełnie odrębnego porozumienia. Następnie Trump zamierza odwiedzić Japonię i Koreę Południową oraz podpisać z nimi szczegóły umów handlowych, a potem uda się prawdopodobnie na spotkanie z przywódcą Korei Północnej, Kim Jong-unem, zanim spotka się z chińskim przywódcą Xi Jinpingiem. I właśnie tuż przed spotkaniem z Xi Jinpingiem Trump podpisuje jeszcze z Kambodżą i Malezją umowę o dostępie do najważniejszych surowców mineralnych, a mianowicie metali ziem rzadkich. Na tym tle z Chinami może również zostać podpisana długo oczekiwana umowa handlowa. Jak już zrozumieliście, w najbliższych dniach Trump jednak spotka się z Xi Jinpingiem. Stanie się to już w czwartek. I oto chińskie media państwowe poinformowały, że negocjatorzy handlowi Stany Zjednoczone Ameryki i Chin osiągnęli podstawowy konsensus co do tego, jak rozwiązywać swoje odpowiednie problemy po dzisiejszych rozmowach w Kuala Lumpur. Wiadomo, że dziś delegacja pod przewodnictwem wicepremiera Rady Państwowej HRL He Lifenga spotkała się z przedstawicielami Stany Zjednoczone Ameryki, w tym sekretarzem Skarbu Stany Zjednoczone Ameryki Scottem Bessentem i przedstawicielem handlowym Jamesonem Greerem. Przy okazji Trump dziś publicznie pochwalił Greera. I właśnie dzisiaj Bessent oświadczył, że eskalacja ceł wobec Chin jest faktycznie wykluczona. Przypomnę, że prezydent Donald Trump zagroził Chinom wprowadzeniem dodatkowych 100% ceł od 1 listopada w związku z próbami Pekinu wprowadzenia kontroli eksportu na krytycznie ważne metale ziem rzadkich. Ale dzisiaj Bessent oświadczył, że po negocjacjach z Chińczykami sytuacja, cytat, oczekuję, że groźba 100% kontroli eksportu zniknęła, podobnie jak groźba natychmiastowego wprowadzenia przez Chiny globalnego reżimu kontroli eksportu. Ogólnie rzecz biorąc, oczekuje się, że z Chińczykami również zostanie zawarta umowa handlowa i będzie można powiedzieć, że azjatycka podróż Donalda Trumpa była więcej niż udana. Ale co jeszcze ciekawe, na tym tle Donald Trump bardzo wyraźnie zaznaczył, że nie zamierza spotykać się z Putinem, rosyjskim przywódcą. Mówi, nie chcę na to tracić czasu. Mówi tylko, kiedy zobaczę coś, co naprawdę wskazuje na gotowość do pokoju, wtedy możemy się spotkać. I to bardzo mocno podważa wszelkie pozycje Kremla. O relacjach z Chinami opowiem szczegółowo w kolejnym odcinku.
Ciąg dalszy nastąpi. Tutaj postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. To wszystko, dbajcie o siebie, do zobaczenia.